Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Hej, dzień dobry. Wróciłam z pracy, jest godzina czternasta. Ja już zdążyłam umyć głowę bardzo, bardzo szybko. Mam parę rzeczy do załatwienia niestety. Muszę jeszcze jechać na pocztę coś zrobić i później, słuchajcie, wychodzimy, także będę się trochę piętrować, ale nie będę Wam tego pokazywać, bo to jest bez sensu i tylko Wam pokażę, czy coś wymyśliłam, czy nie. <laughs> Więc to by było to. A jeżeli chodzi o obiad na dzisiaj, to mój mąż wraca dopiero o szesnastej, więc ym, będziemy jedli razem i jest to samo co wczoraj. Mizeria, ziemniaczki i te kotlety z kalafiora. A te kotlety naprawdę, jak je przesmażyłam na tej patelni, to jest wszystko w normie. One są przepyszne, naprawdę. I nawet mój mąż je lubi i robiliśmy sobie z nich hamburgery. Także polecam Wam bardzo serdecznie. Więc idę zabierać się trochę za moje włosy i ym, chyba się widzimy za chwilę. No jestem po pierwszym suszeniu i ostatnim, bo włosy się suszy raz. I powiem Wam, że moje włosy mm, dogadują się ze mną idealnie. Spaliśmy przy otwartym oknie i coś mnie gluty w nosie chyba zaczęły się uruchamiać. A ja zużyłam y, maseczkę Kalosa, y, właśnie tą z keratyną i taką miałam próbeczkę szamponu z Yves Rocher z Niemiec. Bardzo fajny, bardzo ładny zapach miał ten szampon. Bardzo lubiłam ten zapach. Starczył mi na dwa albo trzy razy. Teraz nie pamiętam. Ale naprawdę fajny był ten szampon. No i jak wiecie, moje włosy są w fazie po prostu wielkiego buntu. Jeszcze ich nie farbuję, żeby ich po prostu nie osłabiać jeszcze bardziej, ale widzę, że dochodzimy do ładu i bardzo lubię maseczki z Kalosa, to znaczy one lubią, a ja lubię y, maseczkę, to znaczy nie, lubię moje włosy za to, że lubią tanie maseczki. <laughs> Może tak. Więc ja zabieram się za bardzo szybki makijaż. Buzia oczywiście bajabongo odstawia, bo się przebudzili. I miączą, że chcą żreć. Jakby koty były po prostu tutaj zabiedzone w tym domu, naprawdę. To jest skandal. Dobra, więc maluję się i biorę się szybko za obiad, bo niestety będziemy musieli coś zjeść, bo później nie wiadomo, kiedy zjemy. Więc widzimy się za chwilę, a u mnie za parę godzin. <laughs> Już, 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 już. No i co? Czuję się trochę jak pudel, ale myślę, że może być. No i już, słuchajcie, tylko ten kwiatek nawet pasuje, ale No nie wiem, zobaczymy. Może go wezmę ze sobą i w razie czego go sobie przypnę, jakby mnie kudły wkurzały. A teraz wiecie co? Korzystając z okazji, że jestem ubrana, piękna, ładna, gotowa, o hollywoodzkim wyglądzie. Jak zawsze zresztą. <laughs> Nie no, oczywiście świruję pawiana. To chciałabym Wam powiedzieć szybko na parę rzeczy. I to nie będzie nudne. A mianowicie, skąd się wziął mój adres e-mail? Bo mój adres e-mail to po prostu nic innego w świecie jak debilica. I dlaczego? Zanim założyłam kanta, kantał, kantał, kanał na YouTubie, to y, miałam maila kilka lat i się okazało, że y, on i tak nie działa, a żeby założyć konto na YouTubie, no to trzeba mieć y, konto e-mail na Gmailu i po prostu czarna pustka w głowie. Wręcz nic. I tak siedziałam kilka dni, słuchajcie, żeby wymyślić ten adres e-mail i wpisywałam różne cudawianki, wiecie? I się okazało, że żaden z nich nie jest dostępny już, a ja nie chciałam żadnego adresu e-mail z cyferkami, cudawiankami, I P, I T P, I T D, więc po prostu, że nie było żadnego innego adresu wolnego, to gdy wpisałam ten, nie było żadnego problemu. I to cała historia, naprawdę. Nie miałam po prostu jak wymyślić wam, mm, znaczy wam. No to jest wstyd, tak, bo jakbym poszła do sklepu, to nie podaję mojego adresu e-mail. Na przykład ostatnio kupowaliśmy tam z mężem jedną rzecz i, i pan się pyta, czy mamy adres e-mail. No to mówię do męża, podaj ty, no bo ja nie podam. No ale wiecie, no gdyby trzeba było, no to już bym podała, nie? Na pewno by była kupa śmiechu, albo by się patrzyli na mnie jak na Marsjanina. Jedno z dwóch. Yy, chcę wam jeszcze powiedzieć o tym, że <laughs> piszecie mi, że podobają wam się moje powiedzenia, że nie wiem, ja nawet nie zwracam uwagi na to, wiecie, jak ja mówię, w sensie, że yy, śmiejecie się z tego, z Bajabongo, yy, co jeszcze było? Yy, Bajabongo, kocham i uwielbiam, yy, no jakieś, nie wiem, różne te powiedzenia, nie wiem, tam wymienialiście, kurczę, no nie wiem, ale no, skoro wam się to podoba, no to dla mnie jeszcze lepiej, nie? Bo żyć nie umierać. I coś jeszcze chciałam wam powiedzieć, poczekajcie, bo ja sobie tu w kalendarzu w ogóle zerkam, bo ja miałam jechać dzisiaj czy jutro w jedno miejsce? Jutro. Tak, także pół biedy. I jeżeli chodzi o y, jeszcze jedną rzecz, to moja siostra dodała już film Simineczka na łóżkach. Moja siora już dodała film na YouTubie, no i po pierwszym filmie to nie jest źle. Ja oczywiście yy, nie oceniam jej, tak, bo przecież ja też nie jestem profesjonalistką, ani nikim takim.
Nie no, wyglądam trochę jak pudel. Ale one się jeszcze uleżą, te włosy, bo ja ich nie psikałam lakierem, żeby one mi się troszeczkę rozprostowały, wiecie? Bo wtedy stwierdzam, że będzie trochę lepiej. <laughs> Ale nie, no dobra. No i moja siara dodała pierwszy film i ona ma kanał Paulinet T przez dwa T dziewięć jeden. Więc wchodźcie do niej na kanał i pierwszy film jest pięćdziesiąt faktów o mnie i dziewczyna się trochę jąka i tak wiecie, y, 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 y. No moje filmy też nie były rewelacyjne, ja zdaję sobie z tego sprawę i y, forma przekazu takiego, wiecie, płynnego mówienia przychodzi dopiero z czasem, więc spoko loko, więc Paula luźne gacie, a dasz radę. No, więc to by było to. No i ona ma takie, taką samą nazwę na tym, mm, na Instagramie, więc jeżeli chcecie, to też możecie wejść zobaczyć, co ona tam cuduje, kombinuje. Teraz z filcu robi zabaweczki, które sprzedaje, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to wbijajcie, można kupić i zamówień ma trochę, także na pewno czas oczekiwania by był troszkę większy, ale jeżeli ktoś by był zainteresowany, to czemu nie? A fajne takiego kraba zrobiła pajączka, tak mi się podobały. Więc to by było to. I czy coś jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Że mamy godzinę piętnastą piętnaście, więc zaraz będę musiała wstawić ziemniaki, żeby jak mężulek przyjedzie, to żebyśmy mieli już gotowe, cieplutkie. A tak generalnie to już chyba nic więcej nie chcę Wam powiedzieć, więc nie wiem, czy w dzisiejszym dniu jeszcze będziemy mogli się um, za... <laughs> Czy jeszcze będziemy mieli dzisiaj jakiś kontakt, czy nie? Zobaczymy. Dobra, więc dopijam sobie soczek. Nie wiem, może zrobię sobie przed jumpereską przed jumpereską małą kaweczkę, więc zobaczymy. A, a jakby kto pytał, to sukienka to jest ta, która jest w intro na moim kanale, ale na razie usunęłam to intro, bo ono mnie troszeczkę irytuje i nie jest złe, jak na mnie, ale coś mnie zaczyna tam irytować i na razie go nie ma. Więc w tych starszych vlogach na początku jest intro i tam jest sukienka i ona chyba też była w którymś vlogu z Cypru. Także to takie fajne grochy. A! I jeszcze jedna rzecz. Jak mi syfy nie wychodzą na ryju, na twarzy, yy, to tak dzisiaj mam piękny łańcuszek. O, tutaj, kropeczkę. A co? Życie nie umierać. Takie życie nasze ciężkie kobiety drogie. Wiecie co? Dostałam olśnienia. Olśnienia. Siedzę przed kompem, nie? Czujecie to? Ja siedzę przed kompem i szperam tam sobie, czytam wasze komentarze i znalazłam stary, bardzo stary jeden komentarz od, nie wiem, nie pamiętam, Boże zabij mnie, teraz nie wiem, jak się nazywałaś, ale dzięki Ci bardzo. I mój genialny pomysł to, aby nagrać dla Was coś w stylu y, programu, który jest na T V N-ie Ugotowani. Co Wy na to? Żeby takie coś zrobić, żebym Wam nagrała, wiecie, tak byście przyszli do mnie, I ja bym Wam nagrała, ym, wiecie, przystaweczkę, danie główne, deserek i tak dalej, saratetate. I nie wiem, czy będziemy robili jakąś tematykę, czy czekacie na moje propozycje. Najpierw mi dajcie znać, czy podoba Wam się ten pomysł, bo ja jak przeczytałam to i ten błysk w głowie mi się zrobił, to aż się normalnie, tak wiecie, podnieciłam. Więc dajcie znać, czy jesteście za. Jeżeli tak, to czy czekacie na moją propozycję, czy czekam ja na Waszą tematykę, jeżeli chodzi o kuchnię. No wiecie, czy Meksiko, czy nie wiem, jakieś Hiszpania i tak dalej i tak dalej, czy to po polsku ma być, czy dietetycznie, czy wegańsko, czy srańsko, czy tak, czy srak, wiecie o co chodzi, nie? Więc dajcie znać, bo ja myślę, że to może być całkiem niezłe. No, brawo ja, brawo ja. Nie no, wiruję. Okazała się rzecz straszna. Niestety nie wyjdziemy teraz, tylko wyjdziemy za czterdzieści minut i... O, es em esik od mojej siostry. Nie, nie mamy Paula. <laughs> Dobra. E, więc y, nie możemy wyjść teraz, możemy wyjść za czterdzieści minut i z racji tego, że tak siedzę, wszystko już zrobiłam, odkurzyłam sobie nawet jeszcze, to słuchajcie, zrobiło się zimno, strasznie zimno, więc ubrałam sobie na razie bluzę, pod spodem mam moją sukienkę. No i w ogóle muszę wziąć taki fajny, mam do zarzucenia, y, taki różowiutki. To nie jest taki sweterek, ale bardzo fajnie to będzie wyglądać do tej sukieneczki i um, będzie mi cieplutko. Pewnie wrócimy bardzo, bardzo późno. A w stanie jakim to... Mam nadzieję, że w stanie takim, że będziemy w stanie, w stanie, w stanie, w stanie yy, bez problemu zmyć makijaż i wejść do łóżka. No. No i tak im dłużej siedzieliśmy, tym bardziej zaczęły mnie wkurzać i irytować moje kudły. Bo powiem Wam, że gdyby on przyjechał, zjedlibyśmy ten obiad, byśmy wyszli cyk, pyk, pyk, to yy, powiem Wam, że wyszłabym w tych lokach. Ale że tak siedzę i tak mi się zaczęło nudzić i tak niepotrzebnie zaczęłam żgać w te włosy i stwierdziłam, że wersja takiego bocznego, wielkiego koczka też jakoś wygląda, co? Ale nie wiem, czy zaraz jeszcze się nie wkurzę i nie rozwinę tego i wiecie, i pójdę w tych lokach, nie wiem, zobaczymy. Najge-, najbardziej to by mi się podobało, gdybym miała różową sukienkę. A mam jedną, ale nie wiem, czy się przebierać, czy nie. Nie no, już nie będę cyrku na kółkach odstawiać, już mi się nie chce. Więc nie wiem. Zobaczymy. Więc nie wiem, czy się dzisiaj jeszcze z Wami połączę, czy już nie, ale podejrzewam, że raczej nie, więc ym, zobaczę, ile materiału wyszło. Jeżeli dosyć, dosyć, to zobaczycie tego vloga już, a jeżeli nie, no to jeszcze może coś z następnego dnia tutaj powklejamy. Tyle.
Hej, byłam w Biedronce i słuchajcie, znalazłam takie coś fajne i to kosztowało piętnaście złotych. To jest torba na warzywa. Yy, ale wiecie co, to ja mam tą dużą akurat. Były w opakowaniu na przykład trzy mniejsze i to jest na przykład do przechowywania warzyw i tak dalej. Ale wiecie co? Ja nie chcę w tym przechowywać warzyw i niczego takiego innego, tylko ewentualnie fajne to jest, bo jest tak, czarne w środku, oho, S M S, czarne w środku i to będzie cudowne do na przykład wzięcia tego ze sobą, aby w sklepie na przykład nie brudzić swojej torebeczki, wiecie, no i mieć coś ekologicznego, materiałowego i nie używać reklamówek i wtedy na przykład czy chlebuszek, czy warzywka sobie wrzucić, żeby inne te materiałowe torebeczki się nie brudziły. No i tu się tak zwija to o, i tu na tego fajnego guzika się to zamyka i cyk. Tylko teraz jest oczywiście nie wypchane. Fajna sprawa, naprawdę. To jest akurat genialne. Dalej co kupiłam, to słuchajcie, nic specjalnego. Jakieś y, takie coś kolorowe było i mnie zaintrygowało. Takie lentylki. <laughs> Barilla kilogramowa, nasza ulubiona. Bazylia, bo podchodzę do bazylii po raz kolejny. Zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Miałam ochotę na śledzia i to nie nic nie znaczy, nie jestem w ciąży i tak dalej. Po prostu uwielbiam śledzie. Tu dla męża kupiłam, bo on będzie lubił takie cuda. I to jest jakiś M, empadao <laughs> z kurczakiem. No jakaś taka ala ciabata z czymś tam w środku, żeby podgrzać. Także to będzie pewno dla niego. Placki tortilli, yy, sól morska. I teraz z Dermofarm dorwałam dwie maseczki. Z tej firmy maseczki są dość fajne, więc wzięłam sobie dwie. I teraz tak, miodek zawsze kupuję u siebie na rynku. Nie wierzę w te miodki takie sklepowe, ale mnie urzekł i dwanaście złotych za trzysta gram to jest akurat mm, w przeliczeniu dość dużo, więc tu jest miodek lawendowy. Bardzo mnie to urzekło. No i niestety przez mojego męża ostatnimi czasy tak mi smakują jakoś i mam wielką ochotę używać sosów gotowych. Nie wiem, jak go zastrzela. Już więcej nie kupuję, nie kupuję. Jak on sobie kupi, to niech sobie żre, używa, a ja nie chcę. Ale jeszcze mnie tak zaintrygowały te małe opakowania, że mówię, no nie, no takie jesteście śliczne. Ja mówię, no muszę was wziąć. I teraz tak, tu mamy tysiąca wysp, a tu mamy czosnkowy. A tu mamy yy, następującą rzecz. Ocet yy, o smaku malinowym. Tylko muszę yy, poczytać dobrze w składzie, żebym tutaj teraz sobie czegoś nie zrobiła. Fajne jest to, że on ma psikacz, spray i ja mam zamiar go używać do płukania włosów. A był jeszcze ocet z jabłek, z gruszek, z fig. Także nie wiem, zobaczymy. Poczytam sobie i zobaczymy, czy to się będzie nadawało, czy nie. Bo ocet malinowy sam w sobie, taki oryginalny, jest dość drogi. A to kosztowało pięć złotych, więc to na pewno nie jest oryginalne.
Tak mi się przynajmniej wydaje, no ale nie wiem, zobaczymy. Jeżeli nie, no to do czegoś to zużyjemy. Więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. <laughs> I nie uwierzycie, jeszcze jedno. Raz, że spodobał mi się format taki panoramiczny tych puzli. Dwa, że jest ich tysiąc, bo ja poniżej tysiąca to nie lubię siadać i układać. A trzy, no to jeżeli ułożę i mi nigdzie to nie będzie pasować, to przecież puzzle zawsze można złożyć. A co ułożę? To moje. I piętnaście złotych. Bardzo dobra cena. A Milano? Milano, moje kochane, czemu ty siedzisz na stole? No wiesz, że ja jestem... <laughs> Oho, ty chyba jesteś do spania gotowy, co? Milano, mryj, mry. No ja nie pozwalam na stole, no a ty oczki, o nie. Uwaga, jedna z najwspanialszych rzeczy na świecie po wczorajszej imprezie. No cóż, jedna, wiecie co? Pizzy to nie jedliśmy już, Boże, nie pamiętam kiedy. I ta kiedyś spróbowaliśmy i ona jest z pizzą Turek, z tym pleśniowym. Także ja może już nie będę wam tego pokazywać, żeby wam smaka nie robić, ale naprawdę już ruski rok nie jedliśmy pizzy i stwierdziliśmy, że najwyższa pora.
Coś panu podać? Bardzo proszę, tu jest menu. Kawa dzisiaj mamy w promocji, bułka gratis, na stoliki, bardzo proszę, zapraszam. Możemy porozmawiać? Nie, bo jestem bardzo zapracowana, zajęta i nie mam czasu słuchać wymówek, że pracuję.